Cześć wszystkim, dzisiaj sobie porozmawiamy o instrukcji switch. No i co to takiego jest? Pewnie niektórzy z Was się już domyślają, no ale powiem to dopiero wtedy, kiedy to zaprogramuję. Czyli przyglądajcie się i zapamiętajcie, jak tego się <clears throat> używa. No i dobrze, już to zrobiłem. Zobaczcie, się kompiluje. No i dobrze działa. Czyli tak, najpierw prosimy użytkownika tego programu o to, żeby podał nam swój wiek. No i tak, instrukcja switch, można by powiedzieć, że wgląda w tą zmienną i w razie gdy ma ona wartość 10, zrobi to, a w razie gdy ma wartość 20, zrobi to. I tak, po co jest to break? No, gdyby tego nie było, to wykonałoby to i od razu po tym to. A jeżeli to break jest, to no, nie będzie <laughs> wykonywać, bo wyjdzie z tego. No dobrze, przetestujmy program. Piszmy to 10, masz 10 lat. Piszmy te 20, masz 20 lat. No i co się stanie, jeżeli ktoś wpisze Wpiszę coś, czego nie przewidzieliśmy. Czyli na przykład 40. No, nic nie zrobiło. No i tak, jak obsłużyć taki, powiedzmy to, wyjątek? A słówkiem, nie wiem, jak to nazwać, no, czymś takim. Czyli jeżeli ktoś poda, pisze coś, czego tutaj nie przewidzieliśmy, czyli nie 10, nie 20, to wykona się to. Czyli sprawdźmy. I sobie to przetestujmy. Podaj swój wiek, 40, nie wiem, ile masz lat. No dobra. Trochę bezsensowne jest tego użycie, dlatego powiem wam bardziej sensowne, ale to dopiero w kolejnej lekcji. Do zobaczenia.